Give me your strongest drinks.
Hej, witam was serdecznie, tu elizabethiron i zapraszam was na nowy odcinek z gry Fable 3.
I'm putting on a party this week.
W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie to koło nieszczęścia tego łupieżcy i zdobyliśmy...
Fill up your belly with our foodstuffs.
I feel like celebrating today. Because today's the day
Czekajcie, gdzie jestem? W rynku. Zrobiliśmy sobie nowe zadanie. Nowe
you die.
zadanie z tym łupieżcą, no, ale widzę, że nie zniknęło mi to zadanie. Nie wiem dlaczego. Dalej jest koło łupieżcy, więc prawdopodobnie zrobię sobie gdzieś tam osobno, bo pewnie trzeba zdobyć te 90 tysięcy tam punktów, żeby tą ostatnią broń zdobyć. Może wtedy się to już odwiesi, bo dalej, jak widzicie, jest napisane. Dzisiaj zajmiemy się rynkiem Bowerstone. Poszukamy sobie gnomy. To wiem, że mam jeszcze jakiś dług zadanie. To już zrobiliśmy. To jest córa, chce zaś prezent. Aha, to zrobiliśmy, okej. Przy okazji naprawimy sobie wszystko. Tak jak słyszeliście, <laughs> już mamy gnoma. Tak.
If I had a friend like you, I could tell them secrets.
Skarb jeszcze ogólny jest, co? Jest sełeczek, znalazł nam skarb.
Like that I'm going to set you on fire.
Tak jest skrzyneczka.
Excuse me, have you got the time to get stuck?
Dobrze, otwórzmy sobie. Jejku. Gnomie. Dobrze, jeszcze bym sobie sprawdził, czy coś...
You remind me of an old friend. He was a twit, just like you.
Twitterem był.
You should
Czekajcie, coś w tą stronę jest. Jest tu co?
like a cemetery.
Taka dziwna eksploracja troszeczkę. Wiem, że to jakiś ma sens tutaj, tą ścieżkę górą. Najwyraźniej nie. <laughs> Takie secusik. Możecie wejść sobie.
If it were up to me, no one would ever get sick.
Uuu, fajne widoczki.
They'd just die, starting with you.
Na zamek. O, nie spodziewałam się, że to jest ten gnom jeszcze jeden.
I think your weapon might be bent. Oh no, wait, that's you!
I'm not impressed in the slightest.
Okej, mamy jednego. Ja myślałam, że to ten z dołu tam krzyczy. Dzięki za nienawiść.
Majesty, this small token of my esteem.
<gasps> Jejku. Nienawiść, ale gifty nam daje, co?
You.
Ju. Tańczymy.
Hey!
Yeah. <laughs>
Dawaj pieczęć. <laughs> To spoko, myślałam, że... Jezu, to chyba będzie najszybsze zdobycie gnomów, zabicie w jakimkolwiek moim odcinku. <laughs> Nie chcę ten... Kobieto, żeś mi teraz mnie zmyliła. Gdzie ja w ogóle jestem? <laughs> Haha. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu w tą stronę chciałam iść. Tam na dół. Okej, no to co? Został jeden gnom tutaj? <gasps> Nie. To kogo żem zabiła? Przepraszam bardzo. Nie no, to jest jeden zabity, ale
You'll have to pay
I've said it before
zostały jeszcze dwa.
top gold.
and I'll say it again. I hate you.
Zostały jeszcze dwa. Jeden, no bo tego słyszę. Tu jest zaraz na dole. Minęliśmy go.
We could be best friends. If I like people with an arse for a face.
Nie, nie będziemy najlepszym. Żegnam.
I'm not impressed in the slightest.
Ojejku. Okej, jeszcze jest jeszcze jeden. Boże, zaś mi ludzie przerywają nagrywać. Jak mnie to wpienia. No nic, życie. Dobrze, musimy się udać. Gdzieś w tą stronę jest ten ostatni gnym. Gnym. Aha, tu jakieś zadania są jeszcze. Tu było coś. Dług. Cedric nie znosi zbyt dobrze swojej straty. Może sobie zaraz to sprawdzimy, tylko udam się w stronę gnoma. Mam nadzieję, że nie zadzwoni następna <laughs> osoba teraz.
Hello,
To by był hardcore.
Greetings, Your Majesty.
Dobrze, chodźmy sobie.
I'm at your command.
Gifty. Halo, cześć.
Our owner is famous.
<gasps> Nienawiść.
That means we're better. I offer this with all humility.
Wszyscy mnie nienawidzą. Neutralność.
People seem to like it. Your Majesty, I saw your girl playing around the other day.
Thanks. Can you have it delivered, please?
Może obniżymy im tę nienawiść, Boziu.
Hi, I'm ready for a complete shopping experience.
No, może jednak faktycznie sobie obniżymy im te czynsze i tak dalej, ale to zrobię sobie poza odcinkiem, gdzie jest.
Need a weapon?
Get it here if you've got what I'm looking for.
Czekajcie. Na stronę gnym. Gnym. Gdzie jesteś?
Boo!
Aha.
All right, just what I want.
15. A nie będę.
I hope to see you again soon.
No, trzeba pomniejszyć, chyba się ludzie denerwują troszkę. A ja już tak tych pieniędzy nie potrzebuję.
Could you do something for me?
Znaczy możemy gdzieś...
Weapon might be bent. Oh no, wait, that's you!
Słyszę go. Ale nie widzę jeszcze. Może gdzieś tam da się przejść.
Can't decide whether I like your looks or your personality better.
Boże, wszyscy nienawidzą nas.
Like comparing mud to suet.
Farm animals if your rent doesn't come down.
Ty nie. Ty? Neutralność, ale już przechodzi w nienawiść. Okej, no dobrze, zmniejszę wam te... Jest jeszcze skrzyneczka. Zmniejszę te czynsze poza gdzieś odcinkiem, bo widzę, że ludzie się wpieniają. Dobrze. Myślałem, że gdzieś tu jest ten gnom, ale...
Oh, I didn't notice you there. How'd you like being so insignificant?
Słyszę cię, ale cię nie widzę. A można gdzieś wyjść tam? Obok.
Sometimes I just want someone to talk to. And sometimes I want someone to kick in the crotch.
Kick in the crotch. No nie, nie da się.
Are you kidding me? I'm not wasting my gold.
Dobrze, obniżymy im te czynsze. Boziu drogi. Szkoda, że nie ma takiego jednego przycisku. Obniż, obniż. Up, wybierz. Dostosuj ceny. Obniżymy je, może się uspokoją trochę. Nazbieraliśmy wystarczająco tych pieniążków. Na normalne powinny być dobrze. Dobrze, to będzie tylko taka próba na chwilę. Zobaczymy, czy będą się żołądkować dalej.
Nice weapon you've got there. What are you?
Słyszę cię, kurde.
Compensating for something?
Obniżyłam wam czynsz. Już.
Ha! <laughs> You're funny, but looks aren't everything.
I wish I Could keep my man as happy as you keep yours.
<gasps> Nienawiść!
Hooray! Have a horse, Seeing you brings back memories of wanting my eyes gouged out.
A? Kurde, słyszę go, ale go nie widzę.
Hi! I'm after something very, very specific. Just not sure what it is.
Da się gdzieś tu bokiem przejść? Nie bardzo. Kurde, jak się tam mam dostać do niego? Ciekawe jak.
Greetings, my lady.
Pokazuje mi gdzieś tu, ale to mam ten...
I like that halo above your head. It'll come in real handy when I strangle you.
A mogę sobie wejść. Nienawiść. Sprawdzimy krótki, szybki test, czy faktycznie ja go obniżę też tu. Który to był? To był chyba ten. Naprawimy. Dostosuj czynsz. Już uspokoicie się, mieszkańcy? Może temu ten.
You! You're like one of those pimples that keeps coming back no matter how many times you squeeze it.
Here comes the one who will save the land.
No complaints.
Ha!
Everything is...
I say let it burn.
Jest pyskacz. Pyskaczu, żegnamy.
I am not impressed in the slightest.
Okej, to będzie niestety dwuczęściowo pocięte, nie będziecie wiedzieć. Ale zwrócicie niestety uwagę na to, że jednak gdzieś tam są te cięcia. Niestety tak mi przeszkadzają ludziki.
Stalls are now closing.
Nasze wszystkie drogie. Przez ten czas poobniżałam wszystkim te czynsze. Może temu takie się robimy tacy dziwni, <laughs> dziwni. Dam wszystkim na normalnym w każdej miejscówce. I co tam ten?
Hello, Your Majesty.
Neutralność, okej. Wszyscy będą ten neutralni, czy będą nienawiść? Neutralność. Okej, może to podziała na nich wszystkich. O Jezu, nienawiść.
You, is it? There's a pawnbroker. Woo! <laughs> Yay!
A ta beczka co robi?
Yes! <laughs>
Zrobię szpaczkę, ale nie bardzo bym ten... Chcemy kurier.
Boo!
Co nie naprawimy już naszych relacji ze wszystkimi.
How's the landlording business then?
Już wam poprawiłam, weźcie się.
Bad. It's you.
Do you really think anyone Likes you.
Oj, też mi się zdaje, że
How are you, you fine? Whoa, those are some
będzie źle, dlatego wyglądamy tak, jak wyglądamy.
I had a dream that you exploded, and bits of you went flying everywhere. Shame I had to.
Dobrze, no, bywa. Mamy to zadanie, dług do zrobienia. Chętnie sobie zrobię, bo wszystkie gnomy żeśmy dostali.
Everything all right, Your Majesty?
Wszystkie gnomy żeśmy dostali. Tak, 3 na 3.
You there. I hear you know how to use those weapons of yours. Well, I've got someone for you to use them on.
Ehe. Nie, dziękuję za takie zadanie.
You there. I hear you know how to use those weapons of yours. Well, I've got someone for you to use them on.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. W takim razie na starym rynku Bowerstone też chyba było. To było to złe zadanie. Też było złe zadanie. Dzielnica fabryczna. A ty też jakieś to złe masz zadanie? Jak tak, to nie bardzo mi się to uśmiecha. Mam nadzieję, że nie.
Ah, it's the great ruler.
Your
Your Majesty.
Neutralność.
I'm at your command.
Greetings, my lady.
Come on, ludzie.
I can't believe this. I just can't believe it.
Okej, to jest dobre zadanie.
Last Saturday should have been the greatest day of my life. I took my fiancée, Sonia, to the most romantic place I could think of, and I pulled out the ring I'd spent my life savings on. The last rays of sun struck that diamond, and 1,000 miniature stars exploded and danced across her flawless face.
Gdzieś go zgubił. Dobrze, połóżmy do kanałów.
Brilliant! I'm saved! Now, in the interest of full disclosure, the sewers are said to be quite dangerous, which is why I'm not down there myself.
Okej, gdzieś w kanałach zgubił. Znajdź w kanałach pierścień zaręczynowy Jamesa.
Ah, my lady.
Okej, zobaczymy gdzie. Może jakiegoś gnoma tam znajdziemy. Bo gdzieś w kanałach też jest ponoć. Może akurat w tej części jest. Sprawdźmy, nasłuchujmy. Jak tu będą te gnomy, znaczy tu będzie gdzieś ten gnom, to zrobimy sobie chyba szybko, bo tu jest 4. Mam jeszcze kluczyk, który żeśmy widzieli z drugiej strony.
I chyba tam gdzieś w tamtą stronę mi się wydaje, że jest jeden gnom.
I'm gonna kick your royal ass!
No i co, taki...
Stop her from shooting!
Not impressed in the slightest.
Mocni są. No to w ogóle nie.
Oi! Stop standing around!
Wszyscy? Tak, wszyscy. Dobrze, sprawdźmy sobie, czy w tą stronę coś jest. I w tą stronę... Nie ma nic? Nie, nie da się tam wejść. Okej. Musimy się tam...
Impressed in the slightest.
O, już widzę gnoma. Spoko, fajnie.
Not impressed in the slightest.
Do tyłu. Gdzie to ty, kurde? No. W tą stronę coś jest ciekawszego. Tak skrzyneczka. A możemy... <laughs> Kurde, że się nie da wyjść. Zeskoczyć można. Miejsce do kopania. Dobrze, piesku, pokaż. Możemy wyjść, okej. Okej. Ale wiesz co, ja najpierw sobie pójdę tam. Tam do tej skrzyneczki pięknej. Coś tu ciekawego? 1500 złota. Już tak złoto mi nie jest potrzebne. Tak, tu mam. Tu jest. Jejku. Chyba się zblokowałeś.
Not impressed in the slightest.
Co, psy walczą z tymi, z bandytami?
Impressed in the slightest.
Stop shooting our boys!
Impressed in the
O, widzę, że mały zasięg ma. <laughs> Jak się zblokował.
Impressed in the slightest.
Wow, co to było?
Miss!
Nie podoba mi się kolor tych pieczęci, tych czerwonych dostaniemy. Obawiam się, że będziemy mieli czerwone, będziemy źli i będziemy mieć złe zakończenie. Tak, mamy ten pierścionek. Tak więc warto było się tu przejść. Tak 2 na 3. No to fajnie. Że chodźmy zanieść. Wiem, że tu jest, o właśnie, tu jest też gnom.
I am not impressed in the slightest.
A jakiś, aha, gadająca broń pewnie. Mam jeszcze dwa. Dwa te gnomy do znalezienia. Wiem, że jeden jest gdzieś w tej okolicy. Chyba tu, gdzieś właśnie przy tym nabrzeżu. W ogóle gdzie my jesteśmy ten? Zanieśmy to. Chujmy.
The Queen! Or as Daddy says, the
Hello, Your Majesty.
No hej. Nie, neutralność wszyscy tu powinni już być. Dobrze, masz ten.
You got it! I never thought in a million years you'd find it. That was truly divine intervention. It really was. Although, that would mean that my dropping it in the first place was divine intervention too, right?
<laughs> Pewnie tak.
I can't credit only the good stuff. And that would mean it was divine intervention that gave me an ulcer and almost cost me the woman I love and kept me from getting any sleep this week. In a universe that's at best apathetic and at worst actively sadistic, what possible point can there be in getting <laughs> married? I hope I kept the receipt for this.
O. Dał ci znaleźć zagubiony pierścionek Jamesa. Nie jest to zbyt wielka przysługa dla Soni, dla której pewnie byłoby lepiej, gdyby w ogóle nie ujrzał tego pierścionka. Niezadowolony. Niezbyt.
I'm not asking for much, just loads and loads of gold.
Dobrze, musimy poszukać następnego. No właśnie, następny tak jest, mi się wydawało, że jest właśnie, czekajcie, zaraz wam pokażę, gdzie. W dzielnicy fabrycznej musimy się gdzieś tu udać. Czekajcie, tu?
Jejku. Aha, bo to jest ten podziemny jeszcze ten dom. Boże, ten... To miasto podziemne. Kurde, gdzie jest ten? Chodźmy może w tą stronę gdzieś. Bo tu to mi się wydaje, że jest. Nie, czekajcie. <laughs> Dobrze, chodźmy. Wydaje mi się tam na stópkach naszych.
Ah, it's our mighty queen.
W tą stronę w takim razie by to było gdzieś chyba.
Hello.
Czekajcie, to jest jeden most i drugi most. A tam z tyłu jeszcze są mosty.
My lady.
Here comes the one who will save the land.
Tak, słyszycie.
Ha! I say let it burn!
Tak, jest. Chodź tu. Grywusie.
I'm not impressed in the slightest.
This is for you, Your Majesty. I know you've probably already got one.
Jeszcze mi jeden został, ale nie wiem jak tam... Jak się tam dostać, kurczę. Są te statki. Nie sądzę, żeby tu w tym było coś. Albo... Wiecie co, ja sobie może ten... Dobra, zrobię sobie szybką przerwę, jeszcze jedno cięcie, żeby znaleźć tego ostatniego gnoma.
Wahey!
Okej, cięcie.
Queen! Wow! When I grow up, I want to look as cool as you.
Okej, mam go. <laughs> Zaraz, chociaż mogłam to szybciej nagrać ten... Tu powinien, do szamba musimy <laughs> wejść. Tam gdzieś się ukrywa nasz ostatni gnom. Gnomiszcze. Musimy przejść przez tę lokację. Mam nadzieję, że znajdę. No pieseł już ten znalazł skarb. Gdzie? Aha, pewnie księgę.
Ever devised by man.
Nie, dobrze, nie chcę.
And it has forever changed the face of warfare, allowing an untrained peasant to kill a highly disciplined professional soldier with virtually no effort.
Dobrze, szybko.
Scholars have begun to speculate, could this formidable development destroy the concept of chivalry? Perhaps even that of mercy? Only time will tell, and this thrilling debate has only just begun.
Diamencik. Dobrze, chodźmy szybko ten.
Also, gunpowder is used in fireworks to celebrate various occasions, and if you light off even a quite small one in your hand, it'll hurt very, very badly.
Czekaj, czy znajdę go szybko. Nurkuj, nie bardzo.
I cannot overstate how unthinkably horrible the pain is.
A to możemy otworzyć? Ciekawe, czy w tą stronę będzie, czy faktycznie trzeba zanurkować tam na dół. Może szybko znajdę. Mam cichą nadzieję. Ale jak to zawsze bywa, moje plany to nie bardzo wychodzą. <laughs>
I'm not impressed in the slightest.
Okej. Gdzie ten gnom będzie? Trochę eksploracji przy okazji będzie w odcinku. Już takie nudne chodzenie za gnomami. Rubinek. Dobrze, coś na dół jest. Pewnie wracamy się w stronę tam, gdzie było, że zanurkuj. Ta druga ścieżka.
I am not impressed in the slightest.
Chyba poza odcinkiem gdzieś się udam do... Do tego koła łupieżcy i zrobię sobie tak, żebym zdobyła tą dwuręczną broń.
I am not impressed in the slightest.
Bo to jednak fajna broń będzie. Większe obrażenia ma, tam 90 chyba 5 miała, więc
I am not impressed in the slightest.
warto się gdzieś tam postarać. Dobrze. Usłyszymy gdzieś pana gnoma. Tak, piesku szczeka, że tu jest ten karp. A ty się... Tak. <laughs> O, mam nadzieję, że gdzieś w tą stronę będzie gnum. Jak tak, to super. Widzimy go. <gasps> Widzę go. Aha.
Ale jeszcze powalczę sobie.
I am not impressed in the slightest.
Jesteś pod wrażeniem. Aby takie same, bez tego. Bez, no, szamana. Coś tu jest ciekawego? Nie, nie ma. Wiem, że to było zadanie jakieś, ale nie mam, nie widzę jak na mapie.
I'd like to get to know someone like you, and then drown them.
Żegnaj.
I am not impressed in the slightest.
Okej, jeszcze wykopiemy sobie. Kop, kop. Dużo kop, kop. Rzadki rubin. No nic, skończymy sobie ten odcinek. Odcinek bardzo pokręcony i pocięty i pauzowany, bo no, kurde, jakoś tak wyszło, no. Za co was bardzo przepraszam, niestety. Mam nadzieję, że nikt mi nie będzie albo przeszkadzał, albo lepiej się przygotuje troszkę. Tak, moja wina, przyznaję się. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i co? Słyszymy się w następnym odcinku z gry Fable 3. Cześć!